Witajcie na myjni Ręczny Detailing Oliwier Wierzbicy. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat komarów, których ostatnio jest znacznie więcej na naszych drogach. Pamiętajcie, by teraz bardziej dbać o swoje auto, zabezpieczać je lepszymi woskami czy też nanopowłokami. No i przede wszystkim trzeba częściej myć to auto. Zawsze, ale to zawsze, w tym czasie przede wszystkim, stosujemy płyn dobrej jakości do komarów. Ważne, ten płyn, który będziemy napryskiwać na te komary, nie może zasnąć absolutnie na lakierze, gdyż potem mogą się porobić wżery i problemy z lakierem. Dlatego stosujemy zawsze przy myciu płyn do komarów, auto potem ładnie myjemy, spłukujemy, a następnie osuszamy. Wtedy autko zawsze będzie piękne.